Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Akwarium Szymona. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o gupiku Endlera. Gupik Endlera został wynaleziony w 1975 roku, a w 2005 ustalono ten rodzaj gupików za odrębny. Dawniej gupik Endlera był bowiem jedną z odmian podgatunku gupika. Gupik Endlera jest niewielkich rozmiarów. Z racji tej nadają się już do małych akwarii. Są to ryby towarzyskie oraz nieagresywne. Jednak nie należy ich łączyć z gupikami pawie oczko, ponieważ bardzo szybko będą się krzyżować. Oczywiście, jeśli komuś to nie przeszkadza, jak najbardziej może trzymać obydwie odmiany. W akwarium należy zapewnić gupikom jak najwięcej roślin, oczywiście bez przesady. Gupik Endlera akceptuje każdy rodzaj pokarmu, oczywiście jeśli będzie dobrej średnicy, aby zmieścił mu się do buzi. Zapytacie pewnie, jak odróżnić samca od samicy. To proste, samce są bardzo kolorowo ubarwione, zaś samice są szare i bezkolorowe. Samce osiągają długość około 1,5 cm, samice od 2 do 3 cm. Po zapłodnieniu musi minąć od 4 do 6 tygodni, aby na świat przyszło młode potomstwo w ilości od kilku do kilkunastu osobników. Znając gupiki, wiemy, że samica jest zdolna do przechowywania mlecza samca nawet do kilku tygodni po zapłodnieniu. Dlatego młode rybki mogą się pojawić w akwarium nawet bez obecności samca. Cena gupików Endlera może być różna, od 3 nawet do kilkunastu złotych. Wszystko zależy od ubarwienia rybki. Należy pamiętać, że gupik Endlera, podobnie jak kirysek bądź też otosek, są to ryby stadne, dlatego w akwarium zaleca się trzymanie kilku sztuk z przewagą samic, ponieważ samce są zbyt natarczywe i mogą zamęczyć samice. Jeśli ten krótki i szybki materiał Wam się podoba, zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Oraz w komentarzu napiszcie, jaką rybę chcielibyście w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!